Dzień dobry, Magdalena Warych, coach holistyczny. Dzisiaj live dla Was, no live niezapowiedziany, gdzieś tam spontaniczny. Nie wiem, czy ktoś, o, ktoś się pojawił. Dzień dobry, witam. I słuchajcie, taki temat, który ciągle gdzieś tam w tych moich live'ach czy postach się pojawia. Witam Cię, Elu. To jest oczywiście temat, witam Cię, Sylwio, to jest temat poczucia własnej wartości. I dlaczego ten temat? On jest zawsze ważny i on jest mega ważny. A dlaczego jest, witam Cię, Marzeno, jest ważny jeszcze, jest ważniejszy jeszcze bardziej teraz, jest jeszcze ważniejszy. Dlatego, że mamy czasy no, takie, jakie mamy, czyli ogólnie mówiąc niepewne i nie wiemy, co się wydarzy następnego dnia. Nie wiemy, co wydarzy się z naszą pracą, nie wiemy, co wydarzy się, nie wiem, z naszymi rodzinami. Ja mam takie poczucie, gdzieś tam osobiście, jak obserwuję sytuację, że ścierają się dwa trendy. Jeden trend, który gdzieś tam jest nam w mediach wrzucany w sposób bardzo agresywny, to jest ten trend, że wszystko się rozpada, że jakiś szaleniec chce nas zaszczepić, że elity chcą z nas zrobić niewolników, że za chwilę znikną pieniądze, będziemy mieli elektroniczne chipy, będziemy tutaj tymi slave'ami pracującymi dla tych kilku procent, którzy dążą do depopulacji. I oczywiście jest temat szczepionek, jest temat tych nadajników 5G i tak dalej, i tak dalej, tak? Nie wchodziłabym w tą narrację, to znaczy zawsze mamy wybór, tak? Zawsze Ty masz też wybór, ale ta narracja bardzo skutkuje rozszerzaniem się pola strachu i tym, że zaczynamy mieć coraz więcej wątpliwości, zaczynamy się po prostu bardzo bać. A strach, wiesz, będę to powtarzać do znudzenia, ale strach jest bardzo nisko wibracyjną częstotliwością i podobne przyciąga podobne, więc faktycznie będąc w strachu zaczynasz przyciągać do swojego życia określone negatywne sytuacje i wydarzenia. Ta druga narracja jest natomiast taka, że Ziemia, która już weszła w wyższe wibracje pod koniec zeszłego roku i w tej chwili cały czas te procesy na Ziemi niesamowite, niesamowite trwają, to wiemy, że tworzy się nowa jakość, tworzy się nowa ziemia, gdzie będziemy my jako ludzie, jako rasa postępować w zupełnie inny sposób i bazować na współdziałaniu, bazować na miłości, na pozytywnych emocjach, bo będziemy działali z pola serca. Będziemy działali z tego, żeby naprawdę współpracować, tworzyć, kreować coś razem. I no, ja szłabym na pewno w tą drugą narrację, bo jest ona dużo bardziej optymistyczna i też pozwoli Tobie, jeżeli masz jakiś trudniejszy dzień, utrzymać Ci tą Twoją energię na odpowiednio wysokim poziomie. A teraz wracając do poczucia własnej wartości. Dlaczego to jest taki temat ciągle i dlaczego szczególnie teraz niektóre z nas mają z tym problem? Ponieważ błąd w budowaniu poczucia własnej wartości tkwi w tym, że budujemy je na podstawie różnych rzeczy, na podstawie naszych osiągnięć. I na przykład jestem wartościowa, bo zarabiam tyle i tyle, tak? Albo jestem wartościowa, bo mam tyle i tyle dyplomów ukończonych, nie wiem, studiów czy jakichś kursów w szafie. I my czasami robimy sobie to gdzieś tam podświadomie, a czasami gdzieś tam nasze otoczenie też nam to wmawia, czy gdzieś tam z mlekiem matki to wyssiemy, tak? Bo na przykład jeżeli jesteś w szkole, dostaniesz dobrą ocenę, no to cię chwalą, czy już jako dorosła osoba zrobisz dobry projekt, no to zostaniesz pochwalona. Ale zwykle nie chwali się nas za to i nie mówi się nam cudownych słów za to tylko, że jesteśmy. A przecież największą wartością w tym wszystkim jest to, że jesteś. I dzisiaj chciałabym, żebyś, jeżeli w szczególności przechodzisz jakiś trudniejszy moment, a wiele z nas tak ma, bo słuchajcie, ja też nie codziennie budzę się na najwyższym poziomie mojej energii i też mam dni, kiedy mi ta energia gdzieś tam spada i też muszę oczywiście, to jest to must, nie have to angielskie, też ze sobą muszę wtedy popracować, z moją głową, z moim nastawieniem, z moim mindsetem, bo tak jak Wam już mówiłam, no, każdą z nas gdzieś tam te gorsze dni dopadają, ale właśnie te gorsze dni, te gorsze myśli są po to, żebyśmy my sobie cały czas przypominały, tą naszą wartość, ale na takim bardzo głębokim poziomie. I dzisiaj, witam Cię, Moniko, zapraszam Cię być może, jeżeli masz ochotę, do zrobienia takiego ćwiczenia po tym live'ie. Po prostu usiądź sobie w ciszy na parę, paręnaście minut i zadaj sobie to pytanie, kim jestem? Jaka jest moja wartość? Gdzie mam szukać tej mojej wartości? Ale na takim właśnie bardzo głębokim poziomie. Wartość Twoja, to co Ci chcę dzisiaj powiedzieć, nie ma absolutnie nic, nie jest powiązana z tym, ile masz pieniędzy na koncie, w jakim domu mieszkasz i w jakiej sytuacji dzisiaj się znajdujesz. Ponieważ jeżeli nawet przeskanujesz sobie swoje życie, to nie wiem, czy też tak masz, ale prawdopodobnie tak. Były w Twoim życiu różne momenty. Były momenty, że zarabiałaś dużo mniej niż teraz, a może więcej. Były momenty, że byłaś królową życia, tak się czułaś, a były momenty, które były bardzo, bardzo trudne, tak? Ale one też budowały Ciebie po kawałku. One też były elementami tych puzli i one też były potrzebne. I jeżeli teraz masz taki moment, wiesz, bo mamy ten cały koronkowy świat, tak? Mamy koronawirus, ludzie szczególnie jak pracują w jakichś dużych skupiskach firm, to tam wręcz ta energia strachu jest taka, że jak się wchodzi, to wiesz, możesz zawiesić siekierę, to jest bardzo, bardzo gdzieś tam widoczne, czasami nawet, nie wiem, w centrach handlowych czy w dużych skupiskach ludzi. Jeżeli czujesz energię, to możesz mieć takie poczucie, że ta energia jest tam bardzo ciężka. Ja na przykład, jak wydane było rozporządzenie do zakładania masek tam parę tygodni temu i wyszłam, to był czwartek, pierwszy raz na miasto, słuchajcie, i spacerowałam, ja przyszłam z tak ogromnym bólem głowy, czyli ta energia po prostu ona jest, gdzieś tam jesteśmy otoczeni przez te niefajne wibracje, ale to nie znaczy też, że my je musimy absorbować, tak? I być może odpala Ci się coś takiego, że okej, czy straciłaś pracę, czy jakichś klientów, czy jesteś w tej ogromnej zmianie i się po prostu boisz i może też jesteś na siebie wkurzona, tak? I zaczynasz wchodzić w taką narrację, no w moim wieku to ja już powinnam, albo powinno być inaczej, albo czegoś nie zrobiłam i zaczynasz sobie wyrzucać.
Więc zachęcam Cię do tego, żeby w ogóle pozbyć się tych negatywnych uczuć. Możesz je po prostu wypisać, czy jeśli to są Twoje lęki, czy to jest po prostu Twoje jakieś wkurzenie. Wypisz to na kartce, wypisz, usiądź i wypisz to wszystko na kartkach, a potem te kartki po prostu spal. Najlepiej poza swoim mieszkaniem, albo przynajmniej ten popiół wynieść, żeby go w swojej energii swojego mieszkania czy domu nie trzymać. Dlaczego to jest ważne? W ogóle ja kocham rytuały i uważam, że palenie czy zakopywanie gdzieś, ale palenie jest szybkie, jest bardzo skuteczne, ponieważ pozbywasz się tego wszystkiego, czego już na ten moment nie potrzebujesz i co tak naprawdę Ci nie służy. I zachęcam Cię gorąco, żeby wyjść gdzieś tam z tego myślenia, że moje poczucie tego, kim jestem, zależy właśnie od różnych materialnych rzeczy i zależy od tego, no nie wiem, różnie sobie kobiety, my kobiety dopisujemy. Na przykład zależy od tego, czy mam partnera, czy nie. Zależy od tego, czy jestem matką, czy nie, bo na przykład chciałaś być, a z jakichś powodów nie jesteś. Bo zależy od tego. I my warunkujemy bardzo mocno to nasze poczucie wartości własnej różnymi czynnikami zewnętrznymi. A to, do czego ja bym Cię chciała dzisiaj zaprosić, to do takiego pobycia sama ze sobą i spojrzenia na siebie od środka, ale w szerszym kontekście. Kim ja jestem w kontekście tej wielowymiarowej istoty, która przyszła na ten padł, żeby czegoś doświadczać i żeby zrobić pewną robotę, ponieważ każda z nas ma jakąś misję do wykonania, ma jakąś pracę i ma jakieś swoje po co. Ja pracując z moimi klientkami zawsze odkrywamy to po co. Zawsze odkrywamy tą właśnie misję, czy jak zwał, tak zwał, niektórzy nie lubią tego słowa, ale ważne jest, żebyś Ty miała poczucie sensu zbudowane na czymś znacznie głębszym niż, wiesz, <laughs> spłata jakiegoś kredytu czy budowa domu. Nie mówię, że to nie jest ważne, może to dla Ciebie jest też bardzo ważny priorytet, ale nie buduj na tych materialnych rzeczach, nie buduj swojego poczucia wartości. Również to, na czym się sama też złapałam i być może to też gdzieś tam będzie dotyczyło Ciebie, nie buduj swojego poczucia własnej wartości na tym, że na przykład działasz, że pracujesz, że działasz, że jesteś ciągle, ciągle w tej energii męskiej, tak? Bo my często kobiety kobiety, które no, są w tym działaniu bardzo długi czas, właściwie zapominamy, że wszechświat jest skonstruowany, właściwie wszystko jest skonstruowane, całe życie jest skonstruowane na cyklach. Czyli tak jak w życiu masz wdech i wydech, tak w naszym życiu musi być czas na działanie i czas na niedziałanie. I często jest tak, że my, kiedy działamy, działamy, jesteśmy, wiecie, w tym pędzie i coś się dzieje, kiedy przestajesz działać albo przestajesz no właśnie w takim tempie pracować, to też może ci się gdzieś tam odpalać to ojej, ale co teraz ze mną, tak? Co teraz z moim poczuciem własnej wartości? Więc zachęcam Cię do tego, żeby zajrzeć głębiej, bo buddyści, mamy tu buddystkę dzisiaj, mówią, to też minie, tak? Z tego co pamiętam, to też minie, więc niezależnie od tego, w jakim jesteś momencie teraz swojego życia, czy to jest moment bardzo radosny i właściwie chciałabyś, żeby ta chwila, trwaj chwilo, jesteś piękna, żeby ona się nie kończyła. Czy jesteś gdzieś tam na dole tej sinusoidy i wtedy też przychodzą ci czarne myśli do głowy, Boże, to się nigdy nie skończy. To też się skończy, słuchajcie. I to, co dzieje się w tej chwili, te zmiany, bardzo duże zmiany, one są potrzebne. One są potrzebne na bardzo wielu poziomach. I myślę sobie, że tworzymy nowy świat, który będzie naprawdę dużo bardziej wartościowy niż ten, z którego wyszliśmy. I to, do czego Cię też zachęcam, to żebyś, wiesz, nie ułożyła sobie takiej narracji, że tęsknię za tym światem, który był. Chciałabym, żeby on wrócił. Chciałabym, żeby wrócił ten stary, normalny świat. Ten stary świat po pierwsze nie był normalny, bo działo się bardzo dużo globalnie złych rzeczy dla planety, dla ludzi, dla zwierząt. Być może nie dotyczyło to nas bezpośrednio, dlatego nie zwracałyśmy na to uwagi, ale to się i tak działo i nie działo się podskórnie, działo się już na coraz większą skalę. Więc w tej chwili te zmiany, które są, one na pewno idą ku lepszemu. Natomiast oczywiście my z naszego ego, które, tak jak ostatnio mówiłam, ono lubi mieć porządek, ono lubi mieć poukładane i lubi mieć ten schedule, ten plan ustawiony na najbliższe 3 miesiące, no nasze ego może gdzieś tam szaleć i nasze ego może po prostu nie mieć nad niczym kontroli, tak? Ale to też jest proces i Pozwól sobie na to, żeby ten proces przebiegał tak, jak on przebiega. Jednocześnie cały czas pamiętając o tym, że Twoje poczucie własnej wartości to nie jest to, co dzieje się w świecie zewnętrznym. To nie jest to, czy Ty akurat masz większą ilość klientów, czy mniejszą. Czy ktoś Ci powiedział, dziękujemy Pani w naszej firmie i musisz teraz zacząć coś budować od nowa. Życie jest ciągłą zmianą. I być może rzeczywiście te, które są teraz, mogą być dla Ciebie trudne i czasami Cię właśnie dopadają, czy te lęki, czy takie poczucie bez sensu, ale wracaj do siebie. Wracaj w tym momencie do siebie i zadawaj sobie to pytanie na głębokim poziomie, kim jestem, kim jestem, kim jestem. Nawet dobrze jest po takim ćwiczeniu krótkiej, nie wiem, medytacji, posiedzeniu w ciszy, po prostu sobie to zapisać. Zadaj to pytanie, puść tą intencję do swojego wyższego ja, do swojej duszy, do swojego serca i wypisz wszystkie odpowiedzi, które Ci przyjdą, czy w tej medytacji, czy po prostu w tym posiedzeniu w ciszy. I myślę, że to mogą być wartościowe przekazy, bo pamiętajcie, że bardzo dużo mocy i bardzo dużo wiedzy o nas samych jest po prostu w nas w środku. Tylko my w tej całej machinie tego szumu informacyjnego, w tym całym pędzie, my gdzieś tam po pierwsze deprecjonujemy nasz ten głos wewnętrzny, albo myślimy, że musimy mieć jakieś specjalne talenty nadprzyrodzone, tak, umiejętności, aby ten głos usłyszeć i zrozumieć. Ale jeśli zaczniesz pracować z intencją, jeśli będziesz regularnie wysyłać intencje do wszechświata, aby udzielił Ci odpowiedzi, czy pokazał jakieś znaki na ważne dla Ciebie tematy, to na pewno te odpowiedzi w takiej czy innej formie przyjdą. Więc moja droga, życzę Ci dzisiaj pięknego dnia. Dziękuję, dziewczyny, że byłyście ze mną. Pamiętajcie, że nasza wartość jako człowieka, nasze poczucie własnej wartości wynika z jestem, a nie wynika z robię, mam, działam, czy tych wszystkich innych iluzji, które sobie nakładamy. Dziękuję, dobrego dnia.